dwudziestego pierwszego lutego w ten środowy wieczór gościmy w Jarosławiu, gdzie handball J K S podejmować będzie K G H M M K S Zagłębie Lubin. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Byzdra, ale świetnie w bramce Maliczkiewicz. Bardzo powoli zaczyna się ten atak Zagłębia. Bujnochowa zbiega, Bujnochowa bez faulu, ale Michalak najsprytniejsza zgarnęła tą piłkę i zdobywa pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Hanna Szczotka pojawiła się na skrzydle. Leworęczna zawodniczka grająca nominalnie na rozegraniu. Teraz Matuszczyk, jest drugie trafienie dla J K S. Bujnochowa, Machado Matieli. Świetny manewr Brazylijki, zdobywa bramkę. Kozimur. Guziewicz, Guziewicz i piłka wpada do bramki. Machado Matieli, Kochaniak Sala, Drabik, Drabik na czystej pozycji, nie faulowała tutaj już. Machado Matieli, Karolina Kochaniak-Sala. Dzisiaj na razie nie może sobie pograć, dogranie do Michalak i Kordowiecka skutecznie. Skubacz, Byzdra wyprowadzana do rzutu, ale oddaje jeszcze do Kozimur. Kozimur, Byzdra, świetnie przewidziała to Górna, podanie do kontry. Machado Matieli i jeszcze raz zatrzymana. Druga kontra Zagłębia. Okazuje się być czysta. No a teraz fatalnie Kostów próbowała przerzucić Zimę. Bujnochowa. Mało rzutów z drugiej linii na razie drużyny Zagłębia, prawie w ogóle. Dogranie do skrzydła. Bujnochowa, Machado Matieli. Kochaniak Sala, tu się zamieniły teraz stronami. Kochaniak Sala, jej pierwsze trafienie. Guziewicz, mało tutaj miejsca. Szczotka, zablokowany ten rzut, ale chyba trafiła w twarz rywalkę, oczywiście przypadkowo. Bujnochowa, dogranie do Przywary, jest trafienie. dwadzieścia sekund zostało do końca. Machado Matieli do Michalak, ta łapie piłkę, przerzucenie do Drabik, świetna akcja, ależ teraz zagrały. No wielkie brawa przede wszystkim dla Darii Michalak, która zobaczyła tam rywalkę i to koniec pierwszej połowy, dwanaście do ośmiu. Bujnochowa, odwrócenie akcji, Machado Matieli, Bujnochowa, przerzucenie na skrzydło, Przywara, Kozimur, Byzdra, złe to podanie. A Byzdra nie mogła złapać tej piłki, bo by podała sama do siebie. Karolina Kochaniak-Sala, ależ to był rzut, wydawało się, że Kordowiecka złapie tą piłkę. Karolina Kochaniak-Sala do skrzydła, świetny teraz rzut. Jeszcze raz Byzdra, Kozimur. Byzdra z przetrzymaniem broni Zima. Guziewicz łapie Zima, podanie do kontry. Michalak, Michalak skutecznie.
Machado Matieli, Kochaniak Sala, znowu ten jej charakterystyczny zwód do prawej strony, pójście w lewo. Machado Matieli, Kochaniak Sala miała trochę miejsca, trafia w samo okienko bramki. Skubacz, Szczotka, Buziewicz trafia. I w tempo musi dostać piłkę. Zablokowana, świetnie Karolina Kochaniak-Sala i podanie trochę w ciemno, ale skutecznie do Michalak. Ta zdobywa kolejną bramkę, ósmą. Teraz Górna, ależ wrzutka, fenomenalna akcja. Tak jest. Jureńczyk, Przywara. Jeszcze raz ustawiają tą akcję. Karolina Kochaniak-Sala do skrzydła. I jest trafienie. Byzdra. Skubacz, Szczotka, Byzdra. Byzdra też potrafi potężnie rzucić. Zych. Zych! Potężny rzut lewą ręką Aleksandry Zych, jej pierwsza bramka. Teraz świetne zbiegnięcie Pankowskiej i ta też zdobywa dzisiaj swoją bramkę. Skubacz, Szczotka, Kozimur, Szczotka, Szczotka, jest jej pierwsze trafienie. Górna, znowu wrzutka, ale za wysoko do Przywary. Czy jeszcze zdąży? J K S nie, a więc trzydzieści jeden do szesnastu, pewne zwycięstwo mistrzyń Polski dzięki zdecydowanie lepszej drugiej połowie. A więc Zima, tak, wiedziały o tym jej koleżanki. To prawda, zagrała świetny mecz. Teraz dziękuję za uwagę już Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.